W poniedziałek ja czytał, po wtorek podmietał, w środę ja работал w polu, a w четверг работал w szkole. W piątnicu ciaszki w piątnicu ja mył, a w sobotu tort kupił.
I?
I друзья я w воскресенье пригласил na ugoszczenie.
No pięknie!
Scena pierwsza, ujęcie pierwsze. Agrowywiad numer dwanaście albo jedenaście, nie pamiętam. Mamy nowe tło, bo jesteśmy w nowym mieszkanku. Już takim naszym. Ściana płaczu.
Albo śmiechu.
Ściana śmiechu w sumie. Dzisiaj będziemy mówić o rolnikach z drugiego sezonu. Rolnik szuka żony.
Ilu ich jest?
Dziesięć. Przepraszam. Dziewięciu rolników, jedna rolniczka. Pierwszy odcinek drugiego sezonu bardzo mi się podobał, bo jeszcze nie zdążyłam poznać wszystkich wad naszych kandydatów, a pewnie takie będą. Moją uwagę przykuła Ania. Zresztą pewnie jak każdego, no bo jest kobietą. Jako jedyna konkretna babka. Konkretna, która wie, czego chce, która szuka konkretnego faceta z jajami, a nie jakiś tam ciamajdy. Nie, ogólnie bardzo fajna, szczera kobitka.
Jakie brudne
Widać, że dużo, yy, dużo w życiu przeszła, ale że wyszło jej to na dobre, bo jest bardzo silną, fajną kobietą. Polecam. <laughs> Znaczy nie wiem, czy polecam, muszę ją bardziej poznać, bo tak samo polecałam na początku Adama, który okazał się strasznym wieśniakiem w tym gorszym znaczeniu.
Trzymasz za mnie kciuki?
Wracając do Ani, trzymam za nią kciuki, bo wydaje się być bardzo fajna i obstawiam, że na sto procent będzie w programie, no bo jakby inaczej, jest jedyną kobietą. Oczywiście sponsorem naszego programu, dzisiejszego odcinka, po raz kolejny jest Somersby i pewnie jeszcze nie raz się pojawi, <laughs> tak podejrzewam. Nie to, że jesteśmy jakimiś chlejusami czy coś, tylko mieliśmy małą imprezkę i dużo zostało. <laughs> Spijamy resztki.
Teraz z facetów. Było ich dziewięciu, tak?
Z facetów. Kto przejdzie? Według mnie? Ignacy. Ignacy <laughs> jest super. Magiczny Ignacy. Konkretna Ania przykuła moją uwagę. Drugą osobą, która przykuła moją uwagę, jest magiczny Ignacy, który chce otworzyć swój teatr <laughs> w stodole.
Fajny pomysł.
Fajny! I powiedział, że nawet jeśli, jeśli miałby taką propozycję, to sam by w nim zagrał. Mogłabym nawet powiedzieć, że trochę bajerant Ignacy, bo tam próbował tą Martę poderwać.
Myślisz, że się dostanie?
Myślę, że się nie dostanie. No mi się podoba, bo jest taki, taki kochany.
To może innym też się spodoba.
No może, no nie wiem. Był zakochany, ale kobieta od niego wyjechała. No biedny, no. Ale on sobie w życiu radzi. Fajny Ignacy, magiczny Ignacy, bajerant Ignacy. Trzeci, który e, według mnie na pewno się dostanie, Rafał, ten najmłodszy, ten muzyk.
Na gitarze umie grać?
No, kobiety lubią muzyków. Nie, może się dostać, dlatego że jest młody. Nie ma jakiejś zawiłej przeszłości. No i jest całkiem przystojny, wydaje mi się.
Ty, ty, ty.
Może... <laughs> Może niekoniecznie w moim typie, chociaż trochę jest taki słodziak, ale może się okazać nie taki, jak się, że tak powiem, pomalował. <laughs> No bo jest, kurczę, dziwne, że przyszedł do takiego programu, gdzie jest tak naprawdę młody, ma dwadzieścia osiem lat, tak?
Mhm. Ale pierwszy.
siedem albo dwadzieścia osiem, nie wiem. Dosyć całkiem przystojny, tu gra na gitarze, tu gra na harmonijce, tu gra na czymś jeszcze. Może chce, tak jak Adam, trochę poczuć, jak to jest być sławnym. Adam mocno chciał. Na początku był moim ulubieńcem. Rafał, <laughs> Rafał to, to jest skruszony Rafał. <laughs> Podobno miał skruszone serce. No nie śmieję się, no, tylko to tak śmiesznie zabrzmiało. Myślę, że... Jak on się nazywał? Wincenty? <laughs> Nie, ten, ten najstarszy. Eugeniusz!
Eugeniusz.
Eugeniusz! Myślę, że Eugeniusz się nie dostanie, bo kobiety w, te, w jego wieku jednak chyba w większości jednak nie chce się do takich rzeczy pchać czy brać udział. A myślę, że młodsza dużo też by nie chciała chyba. Więc myślę, że Eugeniusz może się nie dostać, mimo że wywarł na mnie no, takie fajne wrażenie.
Eugeniusz.
Elastyczny Eugeniusz, który chce mieć elastyczną kobietę. Co może być trudne w tym wieku, <laughs> ale kto wie, może, może jakaś gimnastyczka.
Nie szuka. O, na emeryturze.
O. Spontaniczny Robert, który lubi porządek. <laughs> Więc nie wiem, czy to ta spontaniczność z tym porządkiem się jednak trochę nie, nie gryzie. Nie wygląda spontanicznie, <laughs> ale myślę, że może się dostać ze względu na to, że ma bardzo duże gospodarstwo. Bo nie ukrywajmy, bardzo dużo jest takich osób, które przywiązują do tego największą wagę. No nie taka idea programu to po pierwsze, a po drugie, no po co, nie wiem, robić komuś jakiekolwiek nadzieje, skoro... A zresztą nie wgłębiamy się. Ale jest bardzo poczciwy i jest w Ochotniczej Straży Pożarnej i generalnie jest bardzo poukładany. To też jest, jest w jakiś sposób no, plusem. No kto wie? No, no zobaczymy.
Dobra, Janusza kojarzysz?
Kojarzę Janusza. Atletyczny Janusz, który nie chce mieć brzuszka. Janusz dobrze tańczy.
A.
Następny zapamiętałam Grześka. Grzesiek może się dostać. Chociaż wydaje się być trochę nieśmiały. No, Zbysiu też był nieśmiały, jak się wyrobił, nie? Chyba właśnie dzięki temu programowi. Znaczy Grzesiek nie wydaje się aż taki nieśmiały. Wydaje się być raczej pewny siebie, ale i nie hop do przodu. Na mnie zrobił bardzo dobre wrażenie. Bo był Adrian jeszcze, to może Adrian. Ma wieś w mieście i ma kucyki, to może się dostać.
Ma kucyki.
Ale no nie wiem. <laughs> Był jeszcze Ciepły Piotr. No, ciepły Piotr potrzebował ciepła. Powiedział, że raczej nie będzie spontanicznie, no bo on nie jest spontaniczny, więc to jest niestety na minus. Mimo że jest bardzo fajny, może się do programu jednak nie dostać. Tak mi się wydaje. Tomasz. Tomasz to ten, co w piłkę grał. Powiedzmy, że Tomasz. <laughs> Tomasz piłkarz, który prowadzi swój klub, tak? On prowadził swój klub. Mimo wszystko obawiam się, że on może się nie dostać. Wydaje mi się, że raczej większość to będzie, będą ci młodzi.
Czyli podsumowując, do kogo ty byś napisała list?
Ja napisałabym list do Grześka, bo jest konkretny i taki wydaje mi się, żeby się zaopiekował kobietą. Ja bym wybrała Grześka.
Dobra. Tylko jego?
Albo, albo Rafała, tego od gitary.
Jak ci się mieszka na nowym mieszkaniu?
Bardzo dobrze mi się tu mieszka, naprawdę bardzo fajnie. Wisi nam już od dzisiaj telewizor na ścianie. Yy, no, no.
Uuu.
Mamy w pokoju nawet lodówkę, <laughs> także jest dobrze. Żarełko pod ręką i zimne piwko.
Tak jest.
Jak chcecie, to wpadajcie na fejsa.
Nie?
A jak nie, to nie musicie. <laughs> Nie, no lepiej wpadnijcie. Linka do niego macie tutaj,
Nie, na dole.
tutaj, tutaj, tutaj.
Na dole. <laughs> No to gdzie w końcu? <laughs>
Pozdrawiam, buziaczki. Daj mi kabanosa.
Ja.
Jednego chcę.
Pół.
Całego. Andrzej!